Witam, nazywam się Sebastian Panasiuk, pracuję w firmie Wygodny Rower. Dzisiaj zajmiemy się regulacją hamulców. Najbardziej podstawowym modelem są hamulce typu V. Hamulce to jedna z najważniejszych rzeczy w rowerze, ponieważ odpowiada za nasze zdrowie. To jak szybko zatrzymamy się rowerem, nikt nie chce wpaść w żaden mur ani samochód. Musimy je dobrze wyregulować. Podstawą jest naciągnięcie hamulca, gdyż gdy hamulec zachowuje się tak jak ten tutaj, naprawdę naciskamy, koło dalej można ruszyć. To nie można tak jeździć, naprawdę. Najpierw zaczynamy od ogólnego naciągnięcia linki kluczem ampulowym, najczęściej to jest klucz numer pięć. Podkręcamy linkę, która trzyma ramię hamulca i wyciągamy ją o jakieś pół centymetra. Skręcamy z powrotem, naciskamy klamkę. Automatycznie widać, że ramiona o wiele szybciej łapią. Kolejną sprawą jest ustawienie szczęk hamulca tak, aby odbijały równo od obręczy. Widać, że tu się tak nie dzieje. Do ustawienia naciągu sprężyny służą te oto śruby. Gdy szczęka odbija za mocno od obręczy, luzujemy śrubę i jak widać, szczęki zaczęły pracować równo. I to by było na tyle.